Turek kropka net kropka p l. Relacja.
Witam Państwa serdecznie w Muzeum Miasta Turku imienia Józefa Mehofera. Szczególnie chciałem powitać Panią poseł na Sejm Rzeczypospolitej Polskiej, Panią Irenę Tomaszak-Zesiuk. Równie serdecznie witam Pana starostę powiatu tureckiego, Pana Zbigniewa Bartosika. Szanowni Państwo, chciałbym powitać wszystkich zgromadzonych, którzy przyszli dzisiaj na uroczystość otwarcia wystawy, ale także i wręczenia nagród, o której zaraz parę słów Państwu powiemy. Natomiast chciałbym także również powitać wszystkich zaangażowanych w konkurs, a mianowicie całemu portalowi turek kropka net kropka p l, studio fotograficzne, które nam się też rozłożyło na górze Team Studio, czyli Marcin Telega, oraz wszystkich innych in-, inicjatorów, tak jak na przykład tutaj nasz młody kolega, który też będą mogli Państwo podziwiać zdjęcia pana Adama Kwiatkowskiego.
Szanowni Państwo, ogłoszony w czerwcu tego roku konkurs Piękno Przyrody Powiatu Tureckiego miał dwa cele. Pierwszym było e, pobudzenie uczestników do poszukiwania piękna, które niekoniecznie widzimy na co dzień. Drugim e, integracja amatorskiego środowiska fotografów z naszego powiatu oraz promocja młodych talentów.
Przy wyborze prac jury zwracało szczególną uwagę na ogólną estetykę wykonanych prac, poprawny warsztat fotograficzny oraz artystyczne podejście do tematyki. Jury zdecydowało również, że istotne będzie uwzględnienie wyjątkowych cech przyrodniczych i krajobrazowych.
Pierwsze miejsce przypadło panu Mateuszowi Majkowskiemu, Majkowskiemu za pracę Lazurowe Wybrzeże. Nagrodę starosty tureckiego wręczy pan Zbigniew Bartosik, starosta powiatu tureckiego.
Podobnie jak nasz organizator konkursu, można do mnie mówić Zbyszek. Zwłaszcza, drodzy Państwo, że jesteśmy w instytucji kultury, a instytucje kultury w tym powiecie są mi szczególnie bliskie, choćby dlatego, że przez szesnaście lat i przez jeden miesiąc byłem dyrektorem Domu Kultury w Przychowie. I z olbrzymią radością, drodzy Państwo, przyjąłem y, tę inicjatywę i chętnie zgodziłem się na to, aby objąć patronatem ten konkurs, bo zdaję sobie sprawę, że nasz powiat, mimo że może nie ma aż tak dużych atrakcji y, turystycznych, to jednak jest powiatem naprawdę pięknym i to Państwo w tych stu dwudziestu jeden, stu czterdziestu czterech pracach pokazaliście, jak naprawdę piękny jest ten powiat. Za to wszystko.
Ja bardzo serdecznie chcę podziękować panu Marcinowi Deruckiemu, że mimo że byłam już troszeczkę spóźniona, to jednak dołączył mnie do grona tych, którzy mogą również cieszyć się razem z państwem. Piękna nasza Polska cała, ale jak wiecie, najpiękniej w naszym powiecie, że sobie powiem do rymu. Przejrzałam wszystkie fotografie i przyznałam nagrodę panu, żeby nie pomylić nazwiska, Wiesławowi Karbowemu. <laughs> Nie wiedziałam, że to pan. Byłam ciekawa, któż to wystąpi, za bardzo interesujące i niebanalne potraktowanie naszych okolic, bo spojrzałam i wiedziałam, że to piękno powiatu tureckiego. Z radością.
Adam, powiedz nam coś o sobie.
No cóż, jestem młodym, ambitnym fotografem, jak to mi określono. Swoją pracę z fotografią zacząłem powiedzmy trzy lata temu i wtedy jeszcze zaczynałem na małym aparaciku po prostu, o którym nie miałem żadnego pojęcia i teraz ten rok jest dla mnie rokiem przełomowym ze względu na to, że no, staram się o pracę, o jakieś studia, no, kupię więcej sprzętu i po prostu z aparatem się nie rozstaję na, na ten czas.
E, czyli fotografia to twoje hobby, ale chcesz też rozwijać się w kierunku e, bardziej zawodowym.
Znaczy fotografia nie jest dla mnie tyle co hobby, to jest dla mnie pasja i po prostu rozwiązanie na moje życie, bo nie wyobrażam sobie siebie w żadnej innej pracy niż właśnie w pracy z aparatem na szyi.
Mhm. E, jaką fotografię preferujesz?
No, moja ulubiona fotografia to głównie motoryzacyjna, kiedy łączę razem dwie pasje, i fotografię i motoryzację. Myślę, że wychodzi najlepiej, ale głównie właśnie sesje motoryzacyjne i takie powiedzmy nocne wypady, robienie, robienie zdjęć właśnie gwiazdom, też coś takiego, po prostu jedna z moich ulubionych rzeczy.
E, Marcin prowadzi studio fotograficzne, jednak jesteście bardziej znani ze swojej działalności e, pozazawodowej. Czym się zajmujecie?
E, fotografią głównie, tak? I, i mediami związanymi e, z działaniem fotograficznym.
Mhm. Jednak jest to fotografia niestandardowa. E, Czy możecie nam przybliżyć e, wasze, wasze projekty?
Tak. E, głównie w tej chwili skupiamy się na e, astrofotografii, e, malowaniu światłem tak zwanym, czyli e, zdjęcia e, robione są e, nocą. E, no i są efekty dodatkowe świetlne w, w postaci jakichś rozbłysków światła, które można na, na
I w ogóle ludzkie, ludzkie oko nie, roz, nie jest tak czułe jak matryca aparatu. Przez to wystarczy rzeczywiście ustawić troszeczkę dłuższy czas naświetlania i naprawdę dużo obiektów, które nie są normalnie widoczne gołym okiem, są, wychodzą na zdjęciach. No i jeszcze mamy parę projektów, które mamy w zanadrzu, o których jeszcze nic nie, jeszcze nic nie mówiliśmy. No i z czasem, z czasem pewnie coś tam będziemy uchylać rąbka tajemnicy.
Jednak w naszym mieście zasłynęliście z fotografii, z astrofotografii. Czy jesteście nam w stanie przybliżyć, na czym to polega?
Astrofotografia jest to fotografowanie w nocy obiektów na niebie, tak? Czyli wtedy, kiedy są najbardziej widoczne, tak jak tutaj kolega wspomniał,
No nie, no!
Tego nie będziemy wycinać.
No.
tak jak tutaj, tutaj, tutaj kolega wcześniej wspomniał, w nocy wiele obiektów, które nie są widoczne ludzkim okiem, można sfotografować i będą one widziane na zdjęciu. Dlatego fotografia pomaga nam oglądać gwiazdy, gwiazdozbiory, tak? Pomaga nam zobaczyć to, czego nie możemy zobaczyć na niebie.
Jednak to jest nie jeden z waszych as- z astroprojektów. Zasłynęliście również wysyłaniem obiektów w przestrzeń kosmiczną, ewentualnie, żeby uszczegółowić w granicach naszej atmosfery, tak? Jeżeli się mylę, to poprawcie i, przy, i przybliżcie nam ten temat.
W sumie to były dwa projekty. Jeden to było rzeczywiście piłeczki i puściliśmy je na, na granicę w sumie kosmosu, tak to można potocznie nazwać. Drugim projektem, który no niestety którym nie wypalił, w sensie satelita się nie odezwał na orbicie, to było, sponsorowaliśmy, braliśmy udział w takim projekcie z wysłaniem mini satelity, tak zwanego CubeSata. Takiego samego mniej więcej jak Polacy wysłali Lema. To był projekt amerykański, oni, to, oni go wysłali. Niestety po trzech miesiącach no, czterdzieści procent tylko CubeSatów jakby odzyskuje pełną sprawność.
Tak jest. Nie było komunikacji z tym akurat, który, z tym projektem całym, tak?
No.
Czyli tym CubeSatem, który, który został wysłany przez Amerykan, nie było, nie było kontaktu, dlatego też <clears throat> jakby projekt zakończył się przed czasem. Po prostu jako, jako nieudany.
A mieliśmy jeszcze tam, mieliśmy tam parę planów z tym związanych, no ale niestety nie wyszło.
Można było o was czytać na me- w mediach ogólnopolskich. Jak to zrobiliście, że się przebyliście tak daleko?
Czy w, chyba przez media lokalne, tak mi się wydaje. Media zobaczyły, że, że gdzieś tam, gdzieś tam się pojawiliśmy i, i uznały ten temat jako ciekawy. Postanowiły, postanowiły.
No to w sumie po publikacji w Turek kropka net kropka p l, no nie bójmy się tego słowa. <laughs> No,
Najwięcej informacji, najwięcej ogłoszeń, najwięcej rozrywki. Turek kropka net kropka p l, numer jeden w Turku i powiecie.